Wszyscy kochamy dobre gry wideo. Wszyscy kochamy też materiały o złych grach wideo. Ale już same złe gry wideo niekoniecznie, prawda? W zasadzie dlaczego? Nie, to nie pytanie retoryczne. Dlaczego? Oczywiście, że gramy w gry wideo dla interesujących, relaksujących, angażujących, czasem przerażających, ale przede wszystkim jakichś doświadczeń. Złe gry kojarzymy raczej z frustracją, nudą i poczuciem straconego czasu. Ale dlaczego? Nie brakuje przecież filmów uważanych za tak złe, że aż dobre. Tu kluczowa okazuje się forma danego medium. Film, nieważne jak nieudolnie zagrany i koślawo zmontowany, zawsze będzie płynął do przodu. No, chyba że macie uszkodzoną kopię. Z książką jest nieco ciężej, bo niezależnie od stopnia grafomaństwa, zrozumienie kolejnych zdań spoczywa na waszych barkach. Interaktywne medium ma to do siebie, że u jego rdzenia leży w znacznej mierze wyzwanie, a w zepsutej grze progres zawsze będzie zablokowany, dopóki nie spełnimy określonych warunków. Ciężko szukać więc w nieintuicyjnym sterowaniu czy skrajnie nieuczciwym poziomie trudności jakichkolwiek wartości rozrywkowych. A pomimo tego dużą część swojego nastoletniego życia spędziłem na oglądaniu, jak inni wyzywali i mieszali z błotem najgorsze, krapowate, kaszankowe growe produkcje. Czasem motywacją do nagrania takich materiałów jest chęć zmierzenia się z demonami przeszłości, może z fatalnie wybranym prezentem od rodziców, długo oczekiwaną kontynuacją, która zawiodła nasze oczekiwania, bądź absolutnym kuriozum, do opisania którego aż słów brakuje. Zabawność w tych grach przybiera przeróżne postacie. W Big Rigs to brak elementarnych reguł składających się na funkcjonalną grę wyścigową z prawami fizyki na czele. W Shadow the Hedgehog to cała estetyczna edgy otoczka, choć wynikająca głównie z dialogów i cutscenek, bo sama rozgrywka ma absolutnie nieznośną strukturę, marnując zdecydowanie zbyt dużo czasu gracza. Na tym tle szczególnie wyróżnia się Rogue Warrior z Dickiem Marcinko, któremu chyba najbliżej do tak złego, że aż dobrego filmu, szczególnie przez swoją długość, zaledwie dwie godziny. Do tego u podstaw to standardowy shooter z ery siódmej generacji konsol z responsywnym sterowaniem i poziomem trudności zepsutym w najlepszy możliwy sposób. Mianowicie w tej dynamicznej, przypomnę strzelance akcji, najskuteczniejszą taktyką okazuje się błyskawiczne, jak najszybsze podbieganie do każdego przeciwnika, aktywując automatyczną egzekucję, podczas której nasz protagonista nie odnosi obrażeń. Łatwo jest więc tworzyć autorskie montaże wykończeń, podczas których bohater przy użyciu swoich pięści niewzruszenie morduje kolejne zastępy uzbrojonych po zęby oponentów. To w połączeniu z jedynym w swoim rodzaju voice actingiem sprawia, że zdecydowanie warto produkcji Bethesdy doświadczyć w gronie znajomych. Zwróćcie jednak uwagę, że wymieniam tu stosunkowo wiekowe tytuły. Dzisiaj naturalnie nie brakuje zepsutych triple A, o asset flipach zapychających Steama czy Switchowego eShopa nie wspominając, ale generalnie nastąpiła pewna transformacja na rynku, bowiem lwia część złych gier na licencji odeszła na mobilną banicję, gdzie robią bardziej za sklepiki z mikrotransakcjami niż interaktywne półprodukty.
A kiedyś to było. Każda twoja ulubiona marka skierowana do młodszego odbiorcy dostawała jakąś gradaptację. Nie wiem czemu, chyba przez to, że znaczna część tego mnie zwyczajnie kiedyś ominęła, ale lubię sobie pogrzebać nieco w poszukiwaniu takich zapomnianych dziwactw. Co doskonale wiecie choćby z mojego materiału o Hanie Montanie. Tam jednak poznawałem markę całkowicie na świeżo. Dzisiaj z kolei chciałbym podzielić się z wami moim odkryciem gry, o której istnieniu nie miałem zielonego pojęcia przez ponad dwadzieścia lat mojego życia. Pomimo znajomego tytułu. Disney's Dinozaur Ubisoftu. Tak, tego Ubisoftu Montreal. Jakby się nad tym zastanowić, to przecież poprzednie gradaptacje animacji Disneya trzymały naprawdę przyzwoity poziom, między innymi dzięki wsparciu rysowników pieczołowicie przekładających styl i ducha oryginałów na ekrany graczy. Herkules, o którym opowiadałem kiedyś na kanale Maxiora, był naprawdę niezły. A choć reżyser Dinozaura Manu Bachet może swoim nazwiskiem nie dorastać do innych legend branży, to już Eric Chevalier odpowiedzialny za magiczną muzykę do Raymanów jak najbardziej. Połączyć jego talent z filmowymi kompozycjami Jamesa Newtona Howarda, no to przecież brzmi jak przepis na sukces. Disney's Dinozaur miał nawet kampanię reklamową w telewizji, do tego w C D Action otrzymał ocenę sześć na dziesięć. To więcej niż Redfall. Oceny liczbowe są bez sensu. Filmowy dinozaur pozostaje dla mnie nostalgicznym artefaktem swoich czasów, który zapisał się w mojej pamięci na tyle mocno, że nagrałem o nim pewnie trochę przesłodzony materiał. Niezaprzeczalnie poszło w ten projekt niegdyś bardzo dużo pracy i wysiłku twórców, zobaczymy więc, czy podobny proces miał miejsce w przypadku gradaptacji na PlayStation dwa. Czemu akurat P S dwa? Jak się nie podoba, to sam sobie omawiaj wersję na Game Boya Color. Taka sytuacja. Przełom tysiącleci. Dostajecie zlecenie zrobienia gry na podstawie nadchodzącego hitu Disneya. Wiecie, że jej największym atutem będzie przełomowe wykorzystanie nowoczesnych technologii, a obecne sprzęty na rynku są w stanie obsłużyć już grafikę trzy D. Porzucenie side-scrollerowej natury hitów z przeszłości wydaje się sensownym pomysłem. W filmie pojawia się dużo dinozaurów, jest też długa sekwencja otwierająca z pterozaurem, która na zapowiedziach wywołuje u ludzi opad szczeny. Mamy dinozaury, małpiatki, pterozaury, czemu by nie wykorzystać różnorodnych cech i umiejętności tych wszystkich prehistorycznych gatunków? W ten oto sposób twórcy wpadli na pomysł, by zrobić coś na kształt The Lost Viking Blizzarda, czyli grę, która stawia przed graczem kolejne zagadki i wyzwania, a pod kontrolę daje nam aż trzy postacie grywalne, pomiędzy którymi możemy dowolnie się przełączać. I na tym dobre pomysły twórców się skończyły.
Muzyką.
Fi- film serio wygląda, jakby Paul Verhoeven na pewnym etapie to reżyserował, nie? <laughs>
E,
<laughs>
Podstawowym problemem jest sterowanie. Rozumiem, że kieruję kilkutonowym iguanodonem, który przynajmniej potrafi obrócić się całkiem sprawnie, ale zdecydowanie gorzej idzie mu skakanie. Co mam na myśli? Przycisku skoku po prostu nie ma. Mamy zamiast tego pełny automat, działa to na takiej zasadzie, co chyba w starych trójwymiarowych Zeldach. Podchodząc do krawędzi zawsze aktywujesz skrypt. O tragicznych tego skutkach za moment. Motoryka naszego gadziego protagonisty ma znaczenie przede wszystkim w systemie walki. Momentalnie da się zauważyć, że twórcy z najwyższą dbałością o detale postarali się oddać niuanse zwierzęcych starć, które mogły mieć miejsce miliony lat temu.
Unity, tak.
Na pewno jest.
Co to za ruch? Co on robi? Like, sobie się... <laughs> Like, gdzie mu głowa idzie? W ziemię?
Pamiętacie, jak dzieci bawią się zabawkami? To system walki w Disney's Dinozaur. Tępe naparzanie ogonem i na główkę to wszystko, na co możemy liczyć, zapomnijcie więc o jakiejkolwiek głębi i płynności. Wszystko rozwiązuje się metodą siłową. Nieco lepiej jest w przypadku Ziniego, który potrafi rzucać kamieniami. Nie jestem pewien, czy o wystarczającej mocy kinetycznej, by powalać wielkie drapieżne bestie, ale kim ja jestem, by kwestionować potęgę małpiatek.
No to tak, ale wiesz, tak jakby... To jest! <laughs>
Pomimo prostackich mechanik, Disney's Dinozaur nie jest łatwą grą, <laughs> wręcz przeciwnie. Jest diabelnie frustrujący, miejscami wręcz bezlitosny w upewnieniu się, by każdy młodszy gracz miał gigantyczne trudności w dotarciu do napisów końcowych. Z jakiegoś niezrozumiałego dla mojego ciasnego umysłu powodów, twórcy wymyślili sobie, że fajnie będzie do tego wrzucić elementy R P G. Mamy więc zbieranie punktów doświadczenia, levelowanie, do tego w ekwipunku listę posiadanych przedmiotów. Akurat survivalowy aspekt jak najbardziej tu pasuje, w końcu jest to gra adaptacja opowieści o grupie dinozaurów starających się przetrwać apokalipsę. Nie będę kwestionował, jak zasadna jest wszechobecność owoców na pustyni czy przeróżnych formacji skalnych, bardziej moją uwagę przykuły kryształy wskrzeszające naszych bohaterów przy ostatnim checkpoincie. A uwierzcie mi, stracić tu żywot bardzo łatwo. Nie tylko od szczęk przeróżnych mięsożerców, ale także przez losowe zeskakiwanie Ziniego w lawę.
Jezu, to jest przerażający ten game over screen, to be honest.
W ten oto sposób na wierzch wychodzą wszechobecne dziury w kodzie. Chcesz się powspinać po pnączach? Małpiatka być może dostanie spazmów.
Co, co, co się dzieje?
Równie dopracowane jest latanie pterozaurem, który przecież bez problemu powinien się dostać w każdy kąt mapy. Błąd. Byle wyższa skarpa to bariera nie do przekroczenia, a powietrze nad ścianą ognia najwyraźniej również okazuje się śmiertelną przeszkodą, którą w żaden sposób nie da się ominąć. Swoją drogą to chyba najgorszy ogień, jaki widziałem w grach wideo kiedykolwiek.
Nawigacja nie tyle jest problematyczna przez rozmiar poziomów, które potrafią być naprawdę ogromne, ale przede wszystkim przez konieczność wykonywania misji, które często wymagają od nas żmudnej walki z kodem gry. Rozpalanie ognia z rzucaniem pochodni, co najwyraźniej pterozaury jak najbardziej potrafiły, jest niezwykle upierdliwe przez nieprzewidywalny input lag. Jeszcze gorzej jest, gdy musimy przejść w specjalny tryb zbiorowy, zbierając członków naszego małego stada, by udać się do kolejnego checkpointa. Czasem podążanie za nami przebiega całkowicie bezproblemowo. Czasem zaś ni cholery nie da się ich zmusić do współpracy, a chcąc ustawić się w odpowiedniej pozycji, by skrypt prawidłowo odczytał nasze intencje, łatwo skończyć tak.
No Zini!
Struktura kampanii wygląda następująco. Luźno powiązane ze sobą misje, w których musimy przeprowadzić wszystkich bohaterów do magicznego portalu w jednym kawałku, są przetkane krótkimi fragmentami kinowego filmu. I o ile da się zrozumieć początkową zagładę i jej konsekwencje, tak wszystkie najbardziej epickie sceny są zastąpione komicznymi wręcz substytutami. Tutaj choćby dramatyczna ucieczka przed karnotaurami w ciemnej jaskini przedstawiona zostaje jako niezgrabne bieganie przez korytarz w nadziei, że nie złapią nas żadne te szczęki. I może to byłoby bardziej przerażające, jakbym miał te siedem lat, niestety ciężko poważnie traktować przerażających villainów z filmu, kiedy zamiast budzić grozę, dużo chętniej zajmują się sunięciem na wrotkach. W ogóle ta jaskinia to ciekawy przypadek. Nie dosyć, że naszym celem jest powyciąganie małych iguanodonów, które nie mam pojęcia skąd się tam wzięły, to jeszcze mamy to zrobić naszym pterozaurem. Normalnie jakbym latał rozmiarowo po kopalniach Morii, taka to przepastna przestrzeń. Tu też mordercza okazuje się ciemność, która po pewnym zgliczowaniu systemu respawnowania uwięziła biednego Ziniego w pętli, zmuszając mnie do resetu całego poziomu.
Co jest, kurde? Kocham Dinozaur P S dwa.
Starsi członkowie naszej wyprawy nie mogli wytrzymać tego obłędu, na tym etapie już wszystkim zaczynało odwalać.
Poznał cię z miłością naturalną. Widzisz, jakie ja ci pomysły do materiału daję?
Jak jednak zareagować na kult przyzywania szatana w rytmicznym, demonicznym tańcu? Ten jednak nie pojawił się, uznając chyba, że obecność tej gry na ziemskim padole jest całkowicie wystarczająca. Jak inaczej niż czystym złem nazywać takie chamskie zagrywki?
Dobrze. To, to było chamskie.
Blackout!
To...
I calutki poziom od początku. Ten zresztą może pochwalić się wyśmienitym wyczuciem projektantów poziomu, którzy zadbali o to, by półki skalne wymagające od nas koszmarnie stresującej sekcji platformowej wyglądały jak najbardziej naturalnie.
Tak całkiem serio, im dłużej grałem, tym bardziej miałem wrażenie, że gra rozpada się na moich oczach. A to przeciwnik nagle postanowił sobie uciec przez ścianę, szybko dobijając mnie razem z tornadem, a to bohatera złapie skurcz podczas przesuwania ciężkiego głazu. Pomimo tego bogactwa atrakcji, twórcy chyba zorientowali się, że ciągłe spamowanie tych samych animacji ataku może być nieco nużące na dłuższą metę, dzięki czemu dodali do gry zbieranie kamieni. Także tych płonących, których możemy używać w walce. Jak zapytacie? Czy może Zini nimi miota? Nie. Aladar materializuje je siłą swojego umysłu. Na szczęście są nieocenioną pomocą w przypadku walki z bossem, w której więcej rzeczy nie działa niż działa. Pamiętacie, jak byłem podekscytowany na potencjalnie magiczną ścieżkę dźwiękową? Tej z filmu nie uświadczymy nigdzie poza skompresowanymi fragmentami. Ta Erika Chevalier jest absolutnie nijaka. Cóż za rozczarowanie, bo przecież nie oczekiwałem zbyt wiele. I pomimo tego wszystkiego, tej wylewającej się z każdej pikseli indolencji, udało mi się znaleźć w Disney's Dinozaur zaletę. Twórcy zadbali bowiem o to, by Aladar trzymał głowę nad wodą, pokonując jakikolwiek akwen. To drobna, ledwo widoczna pierdoła, nad którą pewnie w tajemnicy pomyślał jeden z programistów, ale zastanówcie się, wiele dobrych gier tego nie robi. Postać po prostu wchodzi do wody, nie przejmując się zapasem tlenu. Z której strony by nie patrzeć, ta gra to porażka. Nie oferuje satysfakcjonującego survivalowego wyzwania, ciekawej, różnorodnej i dopracowanej rozgrywki, nie odnosi się w żaden interesujący sposób do kinowego pierwowzoru. Sam koncept może nie był najgorszy, ale po prawdzie chyba wolałbym już bardziej klasycznego side-scrollera ze sprawdzonymi mechanikami klasyków. Gdybym sam miał odpowiadać za produkcję gry na podstawie dinozaura, to chyba stworzyłbym coś w stylu Pikmina, strategię o zarządzaniu zasobami w stadzie, pokonując kolejne sekwencje na pustyni od oazy do oazy. Ale to tylko luźny pomysł, rzeczywistość jest jaka jest. No dobra, skończmy tę farsę. Musimy odpowiednio się zgrać, zrzucając kamulec na Carnotaura, który ostatecznie spada w przepaść. Po czym cięcie na fragment filmu, w którym Aladar zrzuca go w przepaść. Ponownie. Gratulacje, napisy końcowe. W nagrodę możemy sobie jeszcze poprzeglądać galerię modeli zawartych w grze. Fajnie, że im się chciało, ale wydaje mi się, że lepiej otworzyć sobie jakąś książkę z ładniejszymi obrazkami, nawet w tym dwutysięcznym roku. Warto zachować pamięć także tych nieudanych dzieł sztuki, które <laughs> poniosły sromotną klęskę. Granie w ledwo kilka takich produkcji wymagało ode mnie masy samozaparcia i perspektywicznego myślenia, że przynajmniej będę mógł się z wami tym wszystkim podzielić. Nabrałem również dodatkowego szacunku do twórców, którzy przez lata ograli i omówili masę, masę beznadziejnych gier. Dziękuję, że zrobiliście to, żebym <laughs> ja nie musiał. A morał na dziś? Zagrajcie w dinozaura, ale nie Disneya.